O relacji z tatą. Bo miałem taki moment, gdzie ta relacja była słaba bardzo. Można powiedzieć, że go dość mocno nienawidziłem.
Mhm.
Eee, bo wcześniej też jak opowiadałem właśnie o tym, o tym, że gdzieś tam byłem mocną ręką wychowywany, to teraz z perspektywy lat jakby zrozumiałem.
To za to nie...
Wiesz, umiałem jakby zobrazować sobie sytuację ojca, gdzie utrzymuje rodzinę, pracuje po dwanaście godzin codziennie, przychodzi do chaty i jeszcze ma problem z trzema bachorami.
Mhm.
I po prostu nie miał na to siły i ochoty. I to była najszybsza droga, żeby do nas przemówić. Ale oprócz tego były też jakby gdzieś tam mocne słowa, często ze strony ojca, które gdzieś tam mocno mnie bolały. Ale to udało się, że tak powiem, gdzieś wyjaśnić, bo mieliśmy taki moment z ojcem, gdzie ja już byłem osobą pełnoletnią i usiedliśmy sobie i po kilku głębszych doszło do dyskusji.
Mhm.
I po prostu wyrzuciłem wszystko z siebie. I wtedy no, doszło do takiego pojednania, że tak powiem. Ale mówię, teraz mam relację bardzo super z ojcem, bardzo go sobie cenię. Kocham moich rodziców i wiem, że chcieli zawsze dla mnie jak najlepiej.